Witajcie, Krzysiek na kanale Krzynol Garage. Straszny odzew się <laughs> zrobił po filmie Roberta na kanale Autoholicy dotyczącym tym, tego modułu kontroli wypalania D P F-u. No muszę trochę rzeczy uściślić, bo mam straszny odzew tutaj w, w mediach społecznościowych, na mailu, na, w telefonie, dzwonicie, pytacie, słuchajcie, ja nie jestem producentem, ani pomysłodawcą, ani projektantem tego modułu. Jest to jeden kolega, który sam to sobie hobbystycznie, że tak powiem, wymyślił, no i ten projekt zaczyna nabierać dosyć dużych,
O,
że tak powiem, zasięgów powoli.
proszę.
Natomiast ja...
Udało się złapać, ale numer.
To nie jest projekt robiony przez jakąś firmę, przez dedykowaną jakąś korporację. Nie, to jest autorski projekt jednego człowieka, który to sobie opracował, obmyślił, także
Dobre ma przeczucie do Tylko dziesięć, tylko piętnaście minut czekałem.
nie ma tego w ilościach jakichś ogromnych. No, projekt jest niszowy bynajmniej na razie. Ja niechcący jakoś w taki sposób, że, że usłyszałem o tym projekcie i strasznie się podjarałem, zostałem w pewien sposób samoistnie twarzą marketingową tego projektu. No i tak to wygląda, więc na mnie się skupia, dobra, niech będzie, ja to wezmę na klatę i tak dalej. Ilości tego modułu nie są duże, są to wyroby robione ręcznie, czyli wiecie, bardzo dopracowane, eleganckie, to nie jest masowa produkcja i z tego co wiem są trudności. No, człowiek pojedynczy nie jest w stanie wszystkich rozwiązań, platform i tak dalej zrobić. Nie da się, no nie da się, no. To trzeba mieć wszystko na stole, wszystko przetestować i tak dalej. Dlatego cały czas mówimy, że jest to w fazie rozwo- rozwojowej, że jest to projekt w wersji beta. No bo nie ma co, no tak naprawdę jest. Są dodatkowo ogromne trudności z dostępem elektroniki, z dostępem do tych procesorów, które tam są stosowane, więc no nie oczekujmy tutaj, że w setkach to się będzie produkować. No nie, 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 nie. Słuchajcie, na tą chwilę ten produkt jest przetestowany i przeznaczony na platformy odpowiadające, że tak powiem, Octavii dwa F L. To jest platforma P Q czterdzieści sześć, Octavia dwa F L, Golf sześć, Passat B siedem, Leon odpowiedni, Touran odpowiedni do tego, B sześć liftowy z białym licznikiem, bo to chodzi przede wszystkim o, o, o licznik. Yy, transporter jakiś tam był, T pięć mm, testowany, także tego typu platformy. Audi jeszcze nie. Audi jest w trakcie opracowań, no, no, no chłop nie ma yy, Audi i wszystkich możliwych kombinacji liczników i innej, yy, co tam w tych autach występuje. Na Audi to w ogóle, wiecie, to jest całkiem inna platforma niż, niż, niż te nasze Volkswageny czy Skody, więc Audi jest w opracowaniu. Natomiast dużo pytań jest, zasypaliście mnie pytaniami o nowsze auta, typu Octavia trzy, Golf siedem, Passat B osiem.
Jest problem. Jest problem, ponieważ producenci nowszych aut no, zmieniają konfigurację, sygnały, no, no wiecie, no to jest całkiem inny już
Za sześćset metrów jedź jedź dalej S dwadzieścia osiem w kierunku Szczecin.
inna elektronika w tych samochodach i będzie to robione, będzie, ale nie jest to priorytetem. Priorytetem jest rozwinąć teraz projekt, pozbawić go błędów, co już idzie ku ukończeniu, także, także spokojnie, spokojnie, spokojnie. Prawdopodobnie będzie, na pewno nie na dniach, nie, nie w miesiącach, ale będzie. No jak się do tego przyłożymy, no to coś się z tym, podejrzewam, da zrobić. Jeśli chodzi o montaż czegoś takiego, słuchajcie, są filmy na moim kanale, jutro też będzie film o montażu, o podłączeniu tego, natomiast jeżeli chodzi o samodzielny montaż, nie jest to prosta rzecz, nie jest to urządzenie plug and play, a się prosta, dla jednych jedni powiedzą prosta, dla inni powiedzą, że o faktycznie. Nie jest to plug and play, że wtykamy i działa. Nie, trzeba dostać się do licznika, w każdym aucie jest to indywidualna sprawa, no bo co auto to sobie wyciąga człowiek licznik w, w inny sposób. Ja to jestem w stanie pokazać, jak dam radę nagrać gdzieś w Octavii, w F L C dwójce, w, w Superbie, może jak przyjedzie Golf, Passat. No ale przecież wszystkich, wszystkich wam nie pokażę, no bo to nie o to chodzi. No jeżeli ktoś chce montować tego typu urządzenie samemu, no to musi mieć podstawy jakieś, żeby chociaż umieć wyjąć licznik. Jutro film z podłączenia, filmy z kodowania, flashowania i y, takich rzeczy już były. Trzeba mieć przede wszystkim program Wakan Pro, bo razem z tym modułem, załóżmy, że, że dojdzie do sprzedaży wysyłkowej lub tam dla pojedynczych ludzi, ja, ja to już robię, trzeba mieć Wakan Pro, bo dostajecie specjalny plik, w którym jest y, dla Was program y, zakodowany, tak jakby powiem, ten moduł, tam jest zaszyty W I N. I trzeba to zrobić na własnym aucie. Ja tego zdalnie nie jestem w stanie u siebie zaprogramować i wam wysłać gotowy. Nie, bo to trzeba wgrać ten przygotowany flash konkretnie w waszym aucie z waszym W I N-em. Także proszę zajrzyjcie, jest taka specjalna lista, zrobiona playlista moja, w której będą te wszystkie filmy dotyczące tego modułu zawarte i tam można sobie przejrzeć. No, jeżeli ktoś jest kumaty i jeżeli posiada Wakan Pro lub ma kolegę z Wakan Pro, no to to nie jest takie skomplikowane, no ale trzeba mieć narzędzia, żeby sobie samemu to zainstalować. Nie jest to plug and play, tak? Jak się to rozwinie i będzie więcej dostępności tych modułów, zostanie otworzony sklep online'owy, gdzie będzie można sobie to kupić i jak ktoś będzie czuł się na siłach, to będzie mógł sobie sam to zamontować. U mnie te moduły montuję ja i łącznie z montażem u mnie są one w cenie pięciuset złotych, te z tym Live Data, to co widzicie teraz.
I cztery stówy to są te, które tylko sygnalizują. Do live data potrzebny jest duży licznik, wiadomo, z wyświetlaczem, który nam to pokaże. Do sygnalizacji D P F-a jest to zwykły licznik, wystarczy, jest kontrolka, jest gong i tyle.
No i po temacie. Wypalone. Patrzcie, ile? Jakieś sześć minut.
Jak ten sklep będzie otwarty, też będę Wam dawał zna-, znać na kanale.
sześć minut, kilometrów, było siedem, siedem. Dobra prędkość, dobra temperatura, dobre obroty.
Na razie jest jak jest. Ilość modułów jest ograniczona. Kto czuje się na siłach, piszcie, kto może do mnie przyjechać, niech przyjedzie.
I już. Olej wzrósł troszeczkę, nie?
Także tak to, kochani, wygląda w konkretach. Jutro film, oglądajcie te filmy. Hejka.